Witam Państwa. Celem tejże demonstracji będzie przy użyciu modelowania trybrydowego inżynieria odwrotna zeskanowanego modelu felgi samochodowej w programie Delcam PowerShape 2013. Dzięki edycji powierzchni, brył oraz trójkątów zostaną przedstawione funkcje naprawy otworów i dziur, wygładzanie, analiza błędów oraz modyfikacja konstrukcji modelu. Jest to pierwszy etap demonstracji, czyli przygotowanie modelu siatki trójkątów i jej edycja, wypełnianie otworów, wygładzanie, przycinanie oraz ograniczanie. Naszą edycję rozpoczniemy poprzez odpowiednie zaznaczenie siatki trójkątów z boku felgi. Ten obszar nie będzie nam potrzebny do niczego, a więc go usuniemy. Dzięki interaktywnemu suwakowi możemy odpowiednio dopasować kąt. O, tutaj troszeczkę za dużo. Chcemy zaznaczyć jak największy obszar po bokach. Możemy również posłużyć się kursorami klawiatury. Myślę, że tak będzie ok. Usuniemy wybrane trójkąty. Po prawej stronie na pasku widoku możemy wybrać opcję widoku naszych trójkątów, naszej siatki. Pierwszą z opcji jest przedstawienie siatki trójkątów z otwartymi krawędziami, następnie takich z otwartymi i wewnętrznymi krawędziami nad cieniowanymi trójkątami, przedstawienie węzłów i otwartych krawędzi, otwartych i wewnętrznych krawędzi, skorupy trójkątów, węzłów i otwartych krawędzi. Powróćmy do poprzedniego widoku siatki trójkątów. Dzięki prawemu przyciskowi myszy i wybraniu opcji Wygładź otwiera nam się suwak wygładzania powierzchni trójkątów. Możemy odpowiednio tym suwakiem dopasować kąt wygładzania. Biorę tutaj największy. Jest to jedna z najszybszych opcji wygładzania całej siatki trójkątów.
Dzięki temu uzyskaliśmy bardziej gładką strukturę. Następnie podzielimy siatkę trójkątów na kilka mniejszych. PowerShape wykrył nam 45 niepołączonych obszarów. Chcemy pozbyć się tych obszarów siatki, które są dookoła naszej felgi. Widzimy tutaj małe, drobne fragmenty pozostałości siatki. Te drobiny nie są nam potrzebne. Następnie zaznaczymy naszą felgę. W tym momencie postaramy się wygasić felgę, a uzyskać właśnie te śmieci, zaznaczyć je i usunąć. Możemy także skorzystać z opcji po lewej stronie odpowiedniego zaznaczenia. Skorzystamy z szybkiego wyboru wszystkich siatek widocznych na ekranie, a następnie usuniemy te trójkąty. Dobrze, wróćmy do naszego modelu. Kolejnym etapem naszej pracy będzie stworzenie płaszczyzny roboczej. Postaramy się stworzyć najpierw płaszczyznę roboczą, która dopasuje się nam do siatki trójkątów. Edytujemy oś Z. Obrócimy naszą płaszczyznę tak, aby oś Z była skierowana do góry. Następnie dzięki temu stworzymy płaszczyznę roboczą, która będzie na środku naszego modelu, a następnie usuniemy płaszczyznę, którą stworzyliśmy wcześniej, która nam posłużyła do dopasowania naszej płaszczyzny.
Następnie stworzymy cylinder na środku naszego modelu. Dwukrotnie klikniemy na niego. Edytujemy jego promień. Możemy spojrzeć w nasz cylinder. Możemy również edytować jego promień interaktywnie, zaznaczając go. Ja tutaj ponownie zaznaczę jego promień. Dobrze. Dzięki stworzonemu cylindrowi będziemy mogli usunąć niepotrzebny fragment siatki. Bierzemy kolejne rozwiązanie ograniczenia wyborem. Dzięki temu idealnie ograniczyliśmy naszą felgę tymże cylindrem. Usuniemy go, nie potrzebujemy już go. Kolejnym etapem będzie wypełnienie dziur modelu. PowerShape wypełni je automatycznie, jeżeli je zaznaczymy. Skorzystamy tutaj z nasadki krzywizny. Możemy przy użyciu klawisza Shift zaznaczyć wiele takich obszarów. PowerShape bez problemu uzupełni te obszary siatką trójkątów. Tutaj jeszcze dwa. To widzimy tutaj mały fragment. To także wypełnimy. Dobrze, następnie uzupełnimy tutaj obszary przy otworach w feldze. PowerShape dzięki swojemu inteligentnemu kursorowi pozwoli nam bezpośrednio najpierw zaznaczyć dany obszar, później klikając w dwie krawędzie ograniczy ten obszar. Mamy kilka takich miejsc. Wybieramy obszar, następnie wybieramy dwie krawędzie. PowerShape wyznaczy nam na niebiesko, podświetli pewien fragment i wypełnimy go trójkątami.
Aby wygładzić wybrane przez nas obszary naszego modelu, możemy skorzystać z funkcji rzeźbienia siatki. Możemy zmienić średnicę naszego pędzla, skorzystać z funkcji dodawania materiału, wymazywania siatki trójkątów. Suwak posłuży nam do powiększenia lub pomniejszenia naszego pędzla, który służy do rzeźbienia. Dobrać odpowiednio nasze narzędzie do rzeźbienia. W zależności od tego, co chcemy uzyskać, możemy pewne fragmenty siatki odpowiednio wygładzić. Postaram się tutaj pewne fragmenty wygładzić w pewnym stopniu. Rant naszej felgi. Przejadę dookoła. Wiadomo, można skorzystać z wygładzania automatycznego, ale w tym wypadku funkcja rzeźbienia da nam lepsze wyniki. Uzyskamy lepszą powierzchnię siatki. Skończę tutaj wygładzać rant. To był pierwszy z trzech etapów inżynierii odwrotnej felgi samochodowej. W tym etapie przygotowaliśmy model siatki trójkątów, edytowaliśmy go, przycięliśmy, wypełniliśmy odpowiednie otwory, wygładziliśmy naszą siatkę. W kolejnym etapie, na który zapraszam, zajmiemy się edycją i tworzeniem sekcji, tworzeniem powierzchni, edycją bryły i analizą błędów modelu. Serdecznie zapraszam. Zobaczmy, jak nasz model wygląda w widoku cieniowania z perspektywą.